Bukiet najwspanialszych życzeń przesyłamy do pani Jolanty Kamińskiej. Z okazji 55. urodzin życzę Ci jak najwięcej wytrwałości w wierze i pogody ducha czerpanej z miłości do naszego Pana, a także zdrowia i światła tak jasnego, aby żadna siła nie przyćmiła jego blasku. Życzy kuzynka Aneta z mężem i Damiankiem, ciocia Zuzia i Darek. Do życzeń dołączają się rodzice Celina i Zdzisław, siostra Dorota, mąż Tadek oraz dzieci Magda z mężem Michałem, Michał z żoną Ewą i wnuki Marcel, Hania, Klara i Julek.
Każdego roku 16 lipiec to uroczysty dzień. Drogiemu jubilatowi, panu Alfonsowi Tomke z Zakrzewa koło Złotowa, jedynemu żyjącemu uczestnikowi Kongresu Polaków w Niemczech w 1938 roku, z okazji 105. rocznicy urodzin oraz z okazji imienin życzymy błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej Radosnej i zdrowia na każdy kolejny dzień. Wszystko, co piękne i wymarzone, niech w Twym życiu będzie spełnione. Życzymy wielu łask Bożych, nadziei w sercu, niewyczerpanych pokładów wiary i pogody ducha. Z darem modlitwy na dalsze lata życia z parafii pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny w Zakrzewie składają córka Teresa, synowie Franciszek i Stanisław z rodzinami oraz syn ksiądz proboszcz Henryk Tomke wraz ze wspólnotą parafialną Stoporzyska koło Połczyna Zdroju. Drogi jubilacie, dziękujemy opatrzności Bożej za to, że jesteś nadal z nami, więc z całego serca Tobie dzisiaj śpiewamy Żyj nam 200 lat. Szczęść Boże!
4 sierpnia jubileusz Złotych Godów obchodzili Państwo Jadwiga i Tadeusz Skuza z Wrocławia. Niech szczęście Wam sprzyja jak w pierwszy dzień wesela. Niech zdrowia Bóg udziela, modlą się wdzięczne dzieci. Niech w jak najdłuższe lata Bóg Wam pomyślność splata. Najserdeczniejsze życzenia składają Marysia i Heniek z rodzinami.
Kolejne życzenia dla pani Sabiny Piątek. 14 sierpnia pani Sabina Piątek ze Żelechowa świętowała 95. urodziny. To jest moja chrzestna i jest wyjątkowa, bo ma dobrą pamięć i zdrowo się chowa. W tym dniu pięknym i wspaniałym życzę chrzestnej sercem całym, niechaj Pan Bóg błogosławi, w dobrym zdrowiu pozostawi. Jeszcze długim życiem obdaruje i radości nie żałuje. Te serdeczne życzenia w dniu 95. urodzin kochanej chrzestnej Sabinie Piątek ze Żelechowa przesyła chrześniaczka Krystyna z Gustka.
Z okazji 90. rocznicy urodzin obchodzonej 28 lipca składamy najlepsze życzenia. Kochanemu bratu Czesławowi Majgierowi najserdeczniejsze życzenia. Błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej na każdy dzień. Dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego oraz spełnienia marzeń. Składają siostra Janina, do życzeń dołączają się Kopaczowie i Maderowie z rodzinami.
O uwagę prosimy drogiego jubilata, pana Henryka Tryzubowicza, który 7 sierpnia skończył 80 lat. Kochany mężu, tatusiu, dziadziusiu, w tak pięknym dniu Twoich urodzin życzymy Tobie zdrowia, wspaniałych dni, obfitych łask Bożych, błogosławieństwa Bożego i dalszych dni w zdrowiu i szczęściu. Życzą Tobie żona, córka i wnuczka. Niech Bóg ma Cię w opiece do końca.
Zmęczona zgiełkiem dnia, chcę się zanurzyć w ciszy, chcę słyszeć tylko Twój kochany głos. Niech niewidzialny świat odkrywa swoje barwy, melodia Twoich słów dotyka mnie, prawdą jest.
Szanowni Państwo, niestety nasz dzisiejszy koncert życzeń dobiega końca, ale przypominamy o możliwości nadsyłania życzeń do naszego programu.
Można to zrobić na dwa sposoby, wysyłając listownie na adres naszej redakcji. Telewizja Trwam, koncert życzeń, ulica Świętego Józefa 23/35, 87 100 Toruń, bądź też
Kontaktować się z naszą redakcją telefonicznie lub mailowo, ale więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej www.tv-trwam.pl.
I jeszcze raz wszystkim solenizantom i jubilatom składamy najserdeczniejsze życzenia.
I zapraszamy na kolejny koncert życzeń, jak zwykle w przyszłą niedzielę o stałej porze. Z Panem Bogiem.
Uzdrawia moją duszę. Tak bardzo cieszy i wzrusza do łez. Prawdą jest, więc proszę mów, mów do mnie.
Chcę słyszeć znów Twój głos. Twój głos nad milion słów, Milion słów, jedno twoje. Więc proszę mów, Proszę mów, proszę mów, proszę mów. Proszę mów. Mów do mnie, mów do mnie. Słowo, święte słowo. Słowo, święte słowo, ono słodkie jest jak miód. Słowo, święte słowo, jak młot, który kruszy skałę. Słowo, święte słowo, skałę serca mego skrusz. Słowo doskonałe. Mów do mnie, tak proszę mów. Słowo, święte słowo, Mów do mnie, ono słodkie jest jak chcę miód. Słyszeć znów Słowo, święte słowo, Twój głos jak młot, który kruszy skałę. Słowo, święte słowo, Jedno Twoje, skałę serca mego skrusz. Proszę mów, Słowo doskonałe. Proszę mów. Słowo, święte słowo, ono słodkie jest jak miód. Słowo, święte słowo, jak młot, który kruszy skałę. Słowo, święte słowo, skałę serca mego skrusz. Słowo doskonałe.
Nazywam się Sharon Chama i jestem nosicielką wirusa HIV.
Chodzi o to, żeby ludzi uświadamiać, na czym polega problem AIDS.
Nie wiem, jak zaraziłem się wirusem HIV.
Won't you have to pay these songs of freedom? All I ever heard.